Witajcie w następnej części wideoporadnika, w której zajmiemy się pozycją niunja sogi. Pozycja niunja sogi, czy też pozycja w kształcie literki L, z taką z dociążoną tylnią nogą, jest dość trudną do wykonania pozycją. Bardzo często w formach jest problem z zachowaniem jej kształtu, proporcji układu ciężaru ciała i tak dalej. Ale jest to bardzo ważna pozycja, ponieważ ona występuje już w formie Chonji Tul, czyli pierwszej formie, którą się uczycie do zdawania egzaminów. Dlatego poświęćcie chwilę uwagi na to, żeby obejrzeć ten wideoporadnik do samego końca i zobaczcie, jak się mają ustawiać stopy, jak się mają ustawiać kolana, jaki ma być rozkład ciężaru ciała, jakie odległości pomiędzy stopami. A jeżeli jesteście ciekawi kolejnych pozycji, jak wyglądają i w jaki sposób można się ich nauczyć robić poprawnie, kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, bo to pozwoli Wam mieć dostęp do wszystkich materiałów od razu, jak tylko się one ukażą.
Zacznijmy od najważniejszych parametrów pozycji ninja sogi, od jej długości i szerokości. Na początku musicie pamiętać, że jest ona długa na półtora razy szerokości barków, liczona od palców przedniej stopy do zewnętrznej krawędzi tylnej stopy. Natomiast jej szerokość, jak możecie zobaczyć na grafice, jest dość specyficzna. Nie ma zbytnio szerokości. Jakbyście poprowadzili linię od palców przedniej stopy, która jest ułożona pod pewnym kątem, to ona jest styczna z piętą tylnej stopy. Wasz tułów jest ustawiony pod kątem czterdziestu pięciu stopni, bok nie jest on idealnie skierowany ani na wprost frontalnie, ani całkowicie bokiem. Musicie pamiętać również o rozmieszczeniu masy ciała. siedemdziesiąt procent masy ciała spoczywa na tylnej nodze, na przedniej nodze spoczywa tylko trzydzieści procent. A teraz postaramy się Was przestrzec przed błędami, tak aby Wasi trenerzy nie musieli na Was spoglądać takim wzrokiem. Zaczniemy od tylnej stopy, która ma tendencję do tego, że jest odwiedziona maksymalnie do tyłu. Drugim takim błędem jest zginanie tylniego kolana, nie normalnie w kierunku palców tylnej stopy, tylko w przód, w kierunku, w którym to kolano zginać się nie powinno. Kolejnym błędem jest równomierne rozłożenie masy ciała na obie nogi. Innym takim błędem jest trzymanie obu nóg wyprostowanych w kolanach, zwężanie pozycji do przesady, skracanie pozycji, w wyniku czego powstaje kaczy kuper. Jak Wam się uda wcześniej wymienionych błędów nie popełniać, Wasi trenerzy będą Wam wdzięczni i będziecie mogli uczyć się kolejnych układów.